Muszę wam coś ważnego powiedzieć. Pewnie nie będziecie chcieli mi uwierzyć, tak samo jak ja nie chciałem w to uwierzyć na początku. Otóż Michał Jabłoński, znany jako Majkel jeden trzy trzy siedem, nie istnieje. To nie jest żaden troll czy chujowa pasta, Majkel naprawdę nie istnieje. Zmyśliliśmy go sobie. Powiecie mi, jak to możliwe, przecież nagrał tyle wjazdów na urzędy, ma konto na YouTube, Twitch i DLive'u, dlaczego miałby nie istnieć? Majkel jest zbiorową halucynacją, eksperymentem z pogranicza nauki i okultyzmu. Dostrzegają go tylko ludzie, którzy mają ze sobą coś wspólnego. A co my mamy wspólnego? Przegryw. Nitowanie. Może potrzeba silnej opieki ze strony mamy? Główny katalizator nie jest do końca znany. W każdym razie, jesteśmy w stanie kumulować te negatywne cechy i wyświetlać je w postaci różnych projekcji. Jedną z takich projekcji jest właśnie Majkel. Dowodem na to jest sam wygląd Michała. Michał po prostu istniał. Istniał tak długo, jak istnieją spierdoliny. dwadzieścia lat temu robił dokładnie to samo co teraz. Jest zawieszony w próżni czasowej, nie starzeje się, ciągle jest bezrobotny, ten sam level w minionie. Pomimo tego ciągle zachowuje się jak byt człowieczy, ubogi, ale jednak. Jego życie jest kształtowane przez porażki i sukcesy wszystkich spierdolin na świecie. Udało ci się trafić trójkę w lotto. Świetnie, Majkel właśnie dostał donata od zombiego. Straciłeś pracę i toniesz w długach. Majkel dostał banę na Twitchu. Kopnąłeś małym palcem od stopy w drzwi. Majkel dostał telefon od komornika. Mógłbym tak wymieniać w nieskończoność. Byt Michała Jabłońskiego jest mocno ograniczony i prawie całkowicie zależny od nas. To doprawdy dziwaczny fenomen, nie dający się wytłumaczyć na żadnej płaszczyźnie fizycznej lub też metafizycznej. Zdrowi ludzie nie widzą Majkela. To znaczy, widzą go bardzo niedokładnie oraz nie traktują jak człowieka. Istnieje w ich umysłach jako rozmazany byt wtapiający się w tło. Wiedzą, że ktoś tam jest, jednak siła przebicia tego bytu nie jest w stanie trafić do ich świadomości. I kiedy ostatnia spierdolina na świecie skona w męczarniach, Michał Jabłoński zniknie ze wszelkich fotografii i już nikt nie będzie o nim pamiętał.